Witam na kanale Osiągalna Sylwetka. Z tej strony trener Rafał Ron. Znów mamy słońce. O, jak pięknie. Słuchajcie, ja teraz naprawdę czuję po treningu nóg, gdzie nie mam przysiadu, nie mam RDL-i, <laughs> ale odczuwam wzmożone skutki treningu nóg, gdzie mam na przykład na suwnicy Bułgary po 150 kilo na nogę, łącznie na dwie nogi 6 serii. I powiem wam, że daje to w kość, ale to uczucie, jak jesteś super ustabilizowany na suwnicy i pracujesz jednonóż, jest przepiękne. To ja wiem, że to jest ciężkie i to boli, ale to jednocześnie jest przepiękne uczucie tego ciągu, kontroli tego ciężaru. Naprawdę. Więc to pozornie się wydaje, o nie masz przysiadu, ale mam inne rzeczy i mówię teraz już 2 treningi nóg zrobiłem w tej nowej formule właśnie, bez przysiadu, bez martwego ciągu i powiem wam, że nie wiem jak to się dzieje, ale powiedzmy, no ta obolałość mięśniowa, jakby te odczucia związane z treningiem nóg są inne, jakby czuję, że one są lepiej przetrenowane. No paradoksalnie. Ale jest fajnie, no. Także <laughs> dzisiaj tak sobie idę. Ale już powiedzmy, jak cały czas żyjesz w tej obolałości mięśniowej, to już potem się człowiek przyzwyczaja do pewnego poziomu bólu. Dlatego słuchaj, jak chcesz budować efektywnie masę mięśniową, <laughs> to przygotuj się na cierpienie. I w tym powiedzeniu jest duże ziarno prawdy. No właśnie. No ale dzisiaj chciałbym poruszyć temat taki, o którym już wspominałem. Temat wrażliwości insulinowej, znaczy wrażliwości komórkowej na insulinę, insulinooporności.
I tutaj chciałbym zaznaczyć jedną kwestię, że o ile insulinooporność, ona dotyczy powiedzmy części społeczeństwa, bo chodzi o podstawy, skąd to się bierze. I tutaj jest mowa o tym, że duże jakby prawdopodobieństwo wystąpienia insulinooporności zależy od genetyki. To jest jedno, ale też duży procent zależy od stylu życia. I powiem wam, że najczęściej i kwestie tego zaburzenia metabolicznego, bo to jest zaburzenie metaboliczne, dotyczy osób, wiecie, które nie trenują, które jedzą byle co, nie zwracają na nic uwagi, prowadzą siedzący tryb życia taki. To najczęściej ich dotyka, nie? Natomiast na kanale Osiągalna Sylwetka ja chciałbym dotknąć ten temat od strony naszej, sportowej, tak? I tutaj muszę powiedzieć taką kwestię, że jeżeli trenujecie regularnie, w miarę trzymacie dietę, to jest małe prawdopodobieństwo, że macie insulinooporność. Tutaj jakby chodzi mi o to, żeby nie budzić jakiegoś takiego w was strachu, a może ja mam. Nie. To naprawdę <laughs> trochę trzeba się postarać. I to dotyczy właśnie bardziej takich osób, które nie dbają o siebie. Ale chciałbym właśnie dotknąć tej insulinooporności od innej strony, tej sportowej, bo chodzi o to, że zmniejszona wrażliwość komórek może wynikać w okresie masowym ze spożycia dużej ilości węglowodanów, tak? Czyli powiedzmy, zjesz posiłek z dużą ilością węglowodanów i ta przerwa w przerwie między posiłkami, powiedzmy, cukier nie zdąży spaść do takiego swojego poziomu, jaki powinien być i ty kolejny posiłek jesz, no bo ci wynika z tego, że masz zjeść, nie? I znów on idzie do góry. Więc jakby większość dnia masz ten cukier w górze i insulinę przez to. I to zmniejszy ci wrażliwość komórkową, tą wrażliwość insulinową, ale to nie doprowadzi cię do zaburzenia takiego, jak ma typowy Kowalski, tak? To ja bym chciał, żebyście to wiedzieli. I teraz właśnie w okresie masowym Jeżeli możemy na przykład poprawić tę kwestię u siebie w okresie masowym, żeby była ta wrażliwość jeszcze lepsza, nie? No to możemy zastosować pewne kroki. I o tym chciałbym powiedzieć, nie? Ale może w paru słowach wyjaśnię, co to jest ta insulinooporność, bo może nie wszyscy wiedzą. Więc postanowiłem, że opowiem wam to w takich obrazach łatwych do zrozumienia. Bo na internecie, jak ludzie tłumaczą, to starają się używać takich słów, wiecie, ala medycznych, z których nie każdy może zrozumieć, o co tu chodzi. Więc ja postanowiłem, że to zrobię tak obrazowo, <laughs> jakbym dzieciom tłumaczył. Ale właśnie to jest to, żeby o zawiłych sprawach mówić prosto. Chodzi o to, że zobacz, jeżeli jest prawidłowy organizm, <laughs> jest osoba z osiągalnej sylwetki, co trenuje i ma wszystko super dopięte, to jak taka osoba zje sobie posiłek z węglowodanami, to u niej organizm przetrawi węglowodany i do krwi dostanie się glukoza. Jak się dostaje do krwi glukoza, cząstki glukozy, to organizm mówi, musimy posprzątać. Więc co robimy? Wysyłamy insulinę. Insulina posprząta. Bo nie może być w krwi glukoza samodzielnie. Trzeba ją posprzątać. No i wtedy <laughs> organizm wypuszcza insulinę. I insulina to są takie małe ludziki z takimi woreczkami. I te ludziki insuliny wbiegają do krwiobiegu i pakują glukozę do woreczków. No i każdy ludzik ma swój woreczek zapełniony glukozą i biegnie do komórki mięśniowej. No i wszystkie ludziki insuliny biegną do komórek mięśniowych, przykładają kartę na chip <laughs> i komórka się otwiera. I wtedy ludzik insuliny całą zawartość woreczka wysypuje do komórki i komórka się zamyka. I jest wypełniona glukozą, czyli tą energią. I to jest prawidłowe. I sobie insulina posprzątała i insulina znika z krwiobiegu, nie ma jej. I po posiłku nie ma ani glukozy, ani insuliny, jest posprzątane. Czekamy na następną dostawę posiłku, glukozy. No i organizm sobie czeka. I to jest prawidłowe.
Natomiast jak ktoś ma zaburzony ten proces, ma to zaburzenie metaboliczne, to wtedy zje posiłek i organizm widzi, o, jest glukoza we krwi, trzeba posprzątać. No to wypuszczamy insulinę. I ludziki insuliny wybiegają z woreczkami, pakują, pakują, zbierają insulinę, sprzątają, przybiegają do komórki mięśniowej, do komórek mięśniowych. No i insulina, ludzik insuliny przykłada kartę z chipem, żeby komórka się otworzyła, a komórka się nie otwiera. Przykłada drugi raz, nie otwiera. Przykłada trzeci raz, error, <laughs> nie ma dojścia. No i co tu robić? Nie mogę się pozbyć. Insulina ma zapakowaną glukozę w woreczku. No i co z tym zrobić? No właśnie. I wtedy robi się rzecz zła. Bo nie może tak być. Więc w pewnym mechanizmie ta glukoza z woreczków zamieniana jest w trójglicerydy, które idą nie do komórki, bo komórki są pozamykane. Nie są wrażliwe na chip. Nie są wrażliwe. Czyli nie ma tej wrażliwości insulinowej. Więc cała glukoza już potem zmieniona idzie w tłuszcz. Pakuje się w tłuszcz. I co się wtedy dzieje? Konsekwencje tego są takie, że komórki nie otrzymały swojej porcji energii. Więc w takim przypadku człowiek, mimo że je, jest niedożywiony. Mimo że je, jest niedożywiony, a tyje w tłuszcz. I wtedy, jeżeli człowiek taki chciałby się odchudzać, to będzie miał znacznie trudniej niż osoba, która tego zaburzenia nie ma. W związku z czym, jak sami widzicie, jest to no rzecz taka, no powiedzmy, zła dla organizmu. No więc na tym polega <laughs> właśnie ten cały proces, tak? Wrażliwości insulinowej, czyli te komórki, jak są wrażliwe, to się od razu otwierają na insulinę, na glukozę, która insulina wtłacza, a jak są niewrażliwe, no to wtedy się nie otwiera komórka, bo jest niewrażliwa. No i właśnie chodzi o to, żebyśmy nawet w okresie masowym sobie poprawiali tę wrażliwość insulinową, kiedy mamy więcej węglowodanów w diecie. I dlatego teraz właśnie mówię już od strony naszej sportowej. O ile każdy, kto regularnie trenuje, ma tę wrażliwość fajną, O tyle w okresie masowym możemy ją jeszcze poprawić, bo ona może nieco spaść, no ze względu na dużą ilość węglowodanów. I teraz jak to zrobić? Przede wszystkim można to zrobić, podając suplementy. I teraz jakie suplementy? Otóż ja wam w ostatnim odcinku wspominałem o kardarynie. I kardaryna potrafi zwiększyć wrażliwość insulinową. Czyli, bo jakby, jakie są podstawy do tego, żeby ta wrażliwość insulinowa była na wysokim poziomie? No to podstawy to jest ruch, dieta, to jest podstawa i sen, nie? I niepodjadanie między posiłkami. Bo mówię, jak podjadasz między posiłkami, to trochę strzelasz sobie w kolano. Bo organizm, podjadasz. Ja mam nawet, o co chodzi? Jak ktoś mówi, a to nic, już zjadłem dwie śliwki, to nic. Nie, już insulina poszła. Ja mówię o takim podjadaniu, że cokolwiek. A nie podjadanie znaczy, że nic, zero. No. Więc nie podjadanie między posiłkami. I jeżeli masz dietę, nie podjadasz między posiłkami, regularnie trenujesz, to jest okej. No i właśnie wtedy w okresie masowym, żeby troszkę poprawić tę wrażliwość, żeby ona cały czas była na wysokim poziomie, no to wrzucamy sobie na przykład wspomnianą kardarynę, albo jest taki suplement berberyna. I berberyna też nam poprawia wrażliwość insulinową. Następnym takim suplementem, już trochę mocniejszym, jak go tam nie jak jesteś na masie, jesteś naturalem, czy nawet jesteś na tym, na testosteronie i masz wszystko dopięte, to tego suplementu, o którym mówię, nie musisz stosować, berberyna wystarczy. Ale jest metformina, to jest mocniejsze, nie? I jakby nie ma podstawy do tego, żeby od razu wrzucać metforminę. To jest moje zdanie i nie tylko moje, innych trenerów też, nie? Chyba żebyś używał na przykład hormonu wzrostu w dużych ilościach. No w dużych. No powiedzmy, no bo nie będę mówił o dawkach. Ale chodzi o to, że hormon wzrostu w małych dawkach nie powoduje tego typu skutków zasadniczo. Dobrze. Więc te, powiedzmy, suplementy, one nam poprawią. Jak trenujesz, masz michę. Natomiast jak jesteś, dopiero zaczynasz przygodę ze sportem, No to najpierw zadbaj o podstawy, czyli trening regularny, dieta w miarę dopięta albo dążąca w kierunku dopięcia, tak? Nie od razu każdy na tip-top ma dietę. I sen, i niepodjadanie, i nawodnienie, picie wody. Więc to są takie podstawy. Chcę pokazać, że najpierw zawsze, jeżeli mówimy w kontekście insulinooporności, zawsze dbamy o podstawy, a suple są na drugim miejscu. Bo ja często widzę, że ludzie nie zadba o dietę, nie zadba o trening, nie zadba o sen, nie zadba o wodę. Nie, daj mi tabletkę. To właśnie ja mówię wbrew temu. Tabletka to jest na końcu. Najpierw podstawy. No i wtedy, jak jesteś na masie i na przykład taki możesz mieć objaw, że na przykład ja tak miałem, wiecie, w tamtym sezonie pod koniec masy, jak miałem po 2 worki ryżu na posiłek, że po posiłku czułem senność. To był taki pierwszy objaw już takiej mniejszej wrażliwości. No i wtedy można pomyśleć, żeby dorzucić berberynę na przykład, nie? Do każdego posiłku właśnie z węglowodanami, czyli na masie do każdego. I jeszcze tylko dodam, jak ktoś chciałby zbadać, bo jakie są objawy, czyli tak jak mówiłem, senność po posiłku z węglowodanami głównie, słabsze samopoczucie podczas dnia, jakiś taki smutek, nie mylić ze smutkiem na nandrolonach, mgła mózgowa, brak, znaczy trudniej się skoncentrować, rozdrażnienie, napady na słodkie, chęć na słodkie i też nie mówię o takiej chęci, że ktoś lubi słodycze. Takie napady. To są takie główne objawy. I teraz jak ktoś chciałby się już zbadać, tak? Czy jakby no nie ma, to można sobie zrobić takie dwa badania. Taki wskaźnik HOMA, czyli wtedy to się bada na czczo poziom insuliny, jaki masz i jednocześnie jaki masz poziom glukozy we krwi, tak? Dwa wskaźniki, poziom glukozy, poziom insuliny i te dwa wskaźniki się mnoży przez siebie i ten wynik, który ci wyjdzie, jak będzie w okolicach jedynki, z delikatnym odchyleniem może być, ale w okolicach jedynki to jest ok.
A jak już będzie powyżej 2,5, to już masz insulinooporność. Nie? To tym zbadasz? Albo taki jeszcze jeden wskaźnik, może trochę mniej taki skuteczny, ale też da się, czyli krzywa cukrowa zwykła, nie? To wtedy też Ci pokażę. Więc tymi dwoma wskaźnikami można sobie to zbadać. Natomiast ja właśnie tutaj chciałem przekazać Wam, jak wygląda ten mechanizm insulinooporności oraz co można zrobić, jak sobie poprawić tę wrażliwość na masie. Bo na redukcji, mówię, jak ktoś trenuje, to z dużym prawdopodobieństwem nie ma tej insulinooporności, a jak jest w okresie redukcji, to w ogóle nie ma. Dlatego u nas jest najważniejszy ten okres masowy pod tym kątem i jednocześnie u mnie od strony trenerskiej, jak ktoś się zgłasza na współpracę i jakby zaczyna od podstaw, a prowadził wcześniej zły styl życia, no to też ja to muszę sprawdzić, tak? Bo jak ktoś do mnie przychodzi, że już trenował jakiś tam czas, to nie. Ale jak ktoś przychodzi tak ad hoc, w cudzysłowie z ulicy, no to warto to sprawdzić. I też to jest przyczyna, jak ktoś nagle pomyśli sobie, i ja wam mówię, że tak będzie. Przyjdzie słońce, kwiecień, maj i się obudzą osoby, które cały rok nie trzymały diety, cały rok jadły byle co, nie trenowały i nagle się obudzą, o, ja chcę zrobić sylwetkę w miesiąc. Ja już miałem w tamtym roku zapytania. No. I wtedy, jak komuś nie idzie redukcja, to może być przyczyną właśnie ta ukryta insulinooporność. Bo wtedy no, to jest zaburzenie metaboliczne i wtedy ta redukcja nie idzie prawidłowo. Organizm nie jest wrażliwy na te bodźce dietetyczno-treningowe, tak jak zwykłego trenującego sportowca. O to mi chodzi, nie? Że często właśnie trzeba wyregulować metabolizm organizmu człowieka i uwrażliwić cały organizm właśnie na te bodźce treningowo-dietetyczne. I wtedy to śmiga jak maszyna. Przecież ja wam powiem z mojego przykładu, chociażby teraz ten minikat. U mnie fajnie organizm reaguje na bodźce dietetyczno-treningowe. Minikat 2 tygodnie minus 5 kilo. Bardzo ładny wynik. W sensie taki prawidłowy, że jest odpowiedź organizmu na zmiany w diecie. Albo w tamtym sezonie robiłem redukcję.
No i Maciej mówi do mnie: Rafał, cheat meala musisz zjeść. No ja wtedy zjadłem tak, podwójny hamburger, znaczy hamburger, tak, taki duży, podwójne frytki, potem drożdżówki, potem lody i potem, bo to na mieście jadłem, przyjechałem i po 2 godzinach jeszcze zjadłem ten posiłek z planu, co miałem, bo to był posiłek poza planem. Czyli najadłem się wtedy full i jeszcze zjadłem ostatni posiłek i rano wstałem minus kilo na wadze, minus kilo. I Maciej mówi, ekstra wynik, że to właśnie tak powinno być, taki metabolizm, taki przerób. Więc mi chodzi właśnie, że jak masz dobrze wyregulowany organizm od strony metabolicznej, to ty reagujesz momentalnie. Bardzo szybko, bardzo sprawnie organizm działa. I właśnie to jest podstawa do wszystkiego, do budowania, do redukcji. Więc w kontekście właśnie tych procesów ta wrażliwość insulinowa jest bardzo ważna. <laughs> Dobrze, tyle na dziś. Dziękuję Wam za wszystkie Wasze komentarze, za Waszą obecność. Zapraszam na moje media społecznościowe. Zostało nam kilka miesięcy do lata. <laughs> Zachęcam wszystkich do treningów. Zapraszam na stronę www.osiągalna Sylwetka, Rafał Ron. Niech moc będzie z Wami!